Zmarł Józef Górny, znany jako Dziadek Józek. Dziadek Józek zadebiutował na TikToku przed 3 laty, w trakcie pandemii koronawirusa, kiedy zaczął towarzyszyć swojej córce Monice Jaskólskiej w krótkich filmikach o tancu. Internauci natychmiast pokochali jego poczucie humoru i niesamowity dystans, jaki miał do siebie. Dziadek Józek zdobył serca wielu fanów, w tym polskich celebrytów. Między innymi byli wśród nich Piotr Kupicha, zespół Lena i Anna Dymna. Wszyscy trzymali kciuki za jego powrót do zdrowia. Słynna gwiazda Znachora publicznie wyrazała swoje wsparcie dla dziadka Józka i zachęcała go do uśmiechu. Przypominała też, że są równolatkami. W ostatnich tygodniach pan Józef poruszał się przy wsparciu chodzika lub wózka. Dobry humor towarzyszył mu do końca. Odszedł 3 maja. Pogrzeb Józefa Górnego odbędzie się 6 maja na cmentarzu komunalnym w Bielsku Bialej. Mamy nadzieję, że jego historia przypomina nam wszystkim, że nigdy nie jest za późno, aby odkryć nowe pasje i cieszyć się życiem, niezależnie od wieku.